Dzień dobry, dzień dobry aniołki, zapraszam Was na czytanie. To jest czytanie dla znaków powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik. Zaczynamy od wodnika, kończymy na wadze, czyli wodnik, bliźnięta i waga. Kochani, to jest czytanie jakie? Ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Bierzecie tylko to, co do Was pasuje. Ja oczywiście będę brała układ planet, tak, jaki jest i połączę do tarota. Ja będę dawała Wam ostrzeżenia, serduszka. To nie jest to, że to już będzie miało, albo ostrzeżenia, czyli będzie miało miejsce i to nie jest dla każdego. Wiecie, o co chodzi. Ja będę Wam dawała też wskazówki takie, jeżeli taka i taka sytuacja u Was miała miejsce, no to Wy musicie wtedy przeanalizować i połączyć, aha, jak jest coś takiego, to może mieć miejsce. Wy tam już wiecie, co macie robić, serca. Ja nie mogę Was tak uczyć, nie? Bo Wy jesteście lepsze niż ja. Serduszka, więc co? Zapraszam wodniki na czytanie. Karty zostały już potasowane, oczyszczone i wodniczki, zobaczymy, co u Was idzie albo co u Was się tam dzieje. Wodnik. To jest czytanie od dnia dzisiejszego, ale pamiętajcie tylko jedno, do kiedy będzie, nie wiem, to jest energia. My jesteśmy też energią serca. Wodnik, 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 wodnik. Jakaś kobieta się odcięła, jakąś prawdę chce wiedzieć, albo macie do czynienia z urzędniczką, to ona Wam pomoże. Wodnik. Uuu, la la, bara bara nie ma. Uuu. O, coś się dzieje w domu, coś się dzieje w pracy. Uuu. Wodniki, wodniki, ej, serca, co jest? Uch. Oj, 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 oj. O kurcze, oh my god. Serca, coś wychodzi na światło dzienne. I to wyjdzie od jakiejś kobiety. Teraz łączymy wszystko w całość. Serca, jakąś wiadomość. Teraz tak, to jest do wszystkich. Jak dostaniecie jakąś wiadomość od kobiety, ta wiadomość ma Wam otworzyć oczy. To jest raz. Możecie dowiedzieć się coś od kobiety, ale to będzie bardzo bolesne. Widzę tutaj kobietę, która jest zablokowana albo przez mężczyznę. To będzie ta wiadomość do Ciebie. Mogę Ci powiedzieć tylko jedno, darzysz do niego uczucie i to ogromne uczucie. Serce, będzie chyba pogodzenie. Pogodzenie to jest dla niektórych, może dla jednej osoby, ale będzie pogodzenie. Coś się wyjaśni. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, wodniki. Teraz panowie wy.
Ktoś jest dobrym ogierkiem. Uuu. I tutaj widzę mężczyznę, który będzie ulala. Teraz jest, powiem Wam tak, w ukryciu, tak, pójdzie. Będzie coś robione w ukryciu. Czyli wiecie, o co chodzi. Seks. Seks będzie, ale to będzie ostry seks. Przy diable to będzie... Kurczę, współczuję tej dziewczynie, tej kobiecie, no nie wiem. No, tutaj pokazuje mi się hotel. Teraz jest tak, kobiety, jeżeli macie takiego, możliwe, że kogoś macie z poznaku koziorożca, albo ktoś jest, ma w sobie koziorożca, albo byk panna koziorożec, ale tutaj jest facet, który jest napalony. To jest facet, który jest w związku małżeńskim. Uważaj, serduszko, jeżeli bara pójdzie, ostro, ostro będzie, ale będzie cię gnębił psychicznie, albo będzie ci wchodził na psychikę. Mogę ci powiedzieć tylko jedno, jeżeli jeszcze nic nie było, to lepiej, żeby nie poszło. Nie, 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 nie. I łączę układ planet i z gwiazdami, to mogę powiedzieć, i to jest do kobiet, które taką sytuację mają, jeżeli daję czas do miesiąca, miesiąc czasu to będzie. Od dnia dzisiejszego, albo już to już kogoś poznaliście, do 15 lipca, co u niektórych osób pójdzie akcja, ale będzie potem, będzie miał ciebie w łapie, czyli będzie ci szantażował, jak czegoś nie będziesz chciała zrobić. Tu ja bym uważała, to jest raz. Bo jest hotel pokazany, pokazuje mi się hotel, może być to apartament, może być to gdzieś w domkach jakieś takie, no nie wiem, gdzieś tam, gdzie jest dużo pomieszczeń, nawet to może być biuro, gdzie jest drzwi koło drzwi, tak? Na tej zasadzie proszę uważać, bo akcja będzie, pokazuje się akcja, ale potem będzie ząg, ząg, dlatego nie warto. Teraz jest tak, jeżeli jesteście w związku małżeńskim, czy jesteście w jakimkolwiek związku, czy z dziećmi, no tu pokazuje mi się trójka dzieci. Blokada jest, kobieta wie, że jej mąż ją zdradza, albo pan wie, że kobieta go zdradza, blokada serca jest. Tutaj jest ktoś z knerusem, chroni dobytek, chroni swoje zabezpieczenie. Tu jest brak dogadywania się w partnerstwie. Było fajnie, a teraz jest no niefajnie. Tu ja bym bardziej uważała na osobę trzecią. Jeżeli jakaś osoba trzecia się wzięła w jakiś związek czy w relację, podpięła, to lepiej ją odepiąć i niech sobie idzie, bo wy jej nie potrzebujecie serduszka. Tutaj będą szantaże.
Ale w połączeniu z tymi dwiema kartami to mogę powiedzieć, że ktoś jest w związku, gdzie jest przemoc psychiczna, że ktoś się znęca nad wami psychicznie, mówi do was, wy takie, owakie, no to tutaj musicie już wziąć sobie coś tam, no wiecie, co chcecie, to zrobicie, tak? Bo jest blokada i jest no, przemoc i fizyczna, psychiczna. Przy diable to wiecie, jakie są to sytuacje. Dostaniecie jakąś wiadomość też od jakiejś kobiety, to jest dla niektórych. Możliwe, że to jest osoba, która jest księgową, ale nie tylko, jest to kobieta, która dużo sobie wymyśla, ale też i jest bardzo osobą wrażliwą. Na taką osobę musicie uważać. Teraz tak, jest jakiś mężczyzna, który źle traktuje kobietę. Jest to mężczyzna, który jest materialistą. Karty pokazują tutaj, twoja żona już musiała od trzech, albo trzech, albo no, od 3 lat wiedzieć, co jest. Jesteście tylko ze względu na to, co macie, zbudowaliście. Więcej nic wam no, nie wyjdzie. Nie wyjdzie tak cudownie. Jest jakiś mężczyzna, który jest kierowcą, jest to facet, który pracuje albo pracujesz jako facet, który no, przemieszczasz się z miejsca na miejsce. Tu mogę Ci powiedzieć tylko jedno, zwróć uwagę na jakąś osobę, która na logikę Ci tam gdzieś wpływa, mówi. Zwróć uwagę na papiery, bo coś jest nie tak, serduszko, coś jest nie tak, albo też jakąś blokadę będziesz miał, ktoś Ci zabierze jakieś dokumenty. Ja muszę dopytać tego, tą kartę. Uuu. Słuchajcie, jeżeli jakaś kobieta dostanie zaproszenie, chodź na kawkę, albo nie, bardziej na winko, na takie te, no to licz się z tym, serduszko, że głowa, wiecie, ja to bym powiedziała, no nie powiem, bo potem będzie złoty tarot, jak ty tam tego, ale ja bym uważała. No nie będzie, nie będzie coś nieprzyjemnego. Teraz jest tak, jeżeli chodzi o dokumenty, sprawy urzędowe, nieurzędowe, nie wiem, spadek, chodzi o spadki, niespadki, oszustwo jest coś i ta osoba nie do końca mówi prawdę. Jeżeli coś takiego macie, możecie odkryć to dzięki albo jakiś facet, który jest, powiem szczerze, jest taki no sknerus, albo pokazuje się, że jest figofago, czyli ma pieniądze, on Wam też może coś podpowiedzieć, albo to jest związane też z tym mężczyzną, na tej zasadzie. Dobra, serduszka, ja Wam ślicznie dziękuję i zapraszam bliźnięta, tak? Wodniki były, teraz bliźnięta. Uuu, baby, baby, I love you.
Czekajcie, bo mi tutaj zgaśnie i dopiero będzie akcja. Bliźnięta, bliźnięta, bliźnięta. Co idzie do bliźniąt? Co idzie do bliźniąt? Uuu, tu, tu. Bliźnięta walka będzie, rywalizacja, uważajcie. Jakaś kobieta będzie niezadowolona z czegoś albo masz kłótnię non stop, jazdę w domu. Bliźnięta, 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 co u bliźniąt? Oj, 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 oj. O proszę, no proszę, no proszę. Tu, tu, tu. O la la. Powtórzyła się karta, czyli jakaś kobieta będzie miała jakieś wyrzuty sumienia. O, dobra, wyrzuty sumienia, nie tego. Bliźnięta, co ja mam wam powiedzieć? No, macie trzech, ojeju się już. Bliźnięta, to jest dla niektórych. Jest miłość, wielka miłość. Nie wybiera. I tu widzę silne uczucie. I teraz jest tak, kurczę, jak to ogarnąć? Bliźnięta, bo teraz tak. Macie dwóch facetów. Możliwe, że jesteście w związkach. Jeżeli jesteście w związkach, to mogę powiedzieć tylko jedno, podepnie się pod was osoba trzecia. To jest raz. Jeżeli się podepnie osoba trzecia, no to liczcie się z tym, że coś będzie gwałtownego. To jest, powiem tak, pierdzielnie wam wieża. Jeżeli mam mówić, nie warto w to wchodzić. Nie. Jeżeli macie jakikolwiek stały związek, dlatego że no, ta osoba potem zrobi wam fajnie goodbye. Widzę tutaj małżeństwo i jest jakieś małżeństwo i mężczyzna będzie czekał na kobietę. Kobieta możliwe, że gdzieś wyjedzie lub coś będzie załatwiać. Karty pokazują tutaj, że coś przy tym mężczyźnie i przy pracowniku, coś będzie jakieś wydarzenie, będzie jakiś ból z tym związany. Możliwe, że któryś albo kolega, pracownik, no, będzie miał wypadek i to będzie wypadek nie tylko związany z serduszka, taki, że zranienia, ale to może być nawet i zawał. To może być związane z utratą przytomności, to może być związane nawet z osoby, które mają cukrzycę. Coś się wydarzy i przy tym będą czwórka osób, tak? No, cztery osoby będą. Ktoś będzie starał się udzielać pomocy, bo po W połączeniu z tym i z tym, co planety pokazują, to mogę to powiedzieć, tak? To całą odpowiedzialnością w ciągu miesiąca do miesiąca, co u niektórych coś takiego będzie miało miejsce. Teraz jest tak, jeżeli jest wielka miłość, to czegoś nie widzicie. Możliwe, że jest facet, który jest napalony na Was, kobiety. Jeżeli jest napalony, Wy będziecie mieć konflikt w sobie, co Wy macie zrobić. Będzie to jakiekolwiek spotkanie będziecie mieć i przez to spotkanie, przez jakiś dotyk, czy tam, no nie wiem, pocałujecie się, czy cokolwiek, narodzi się coś, tak? Coś Was potem weźmie, no, doda Wam skrzydeł. Na początku to będziecie ukrywać i karty pokazują tutaj spotkanie i coś będzie związane z serduszka, mówcie mi, z hotelem. No, albo u niego w domu się możecie spotkać. Gdzieś będzie spotkanie, coś wyjdzie. No, coś wyjdzie na światło dzienne. Czyli, znaczy na światło dzienne wyjdzie to, że no, między wami coś będzie, ale tak to będziecie coś ukrywać. Jest kobieta, która albo masz chorobę skóry, to mało ją nawilżasz, albo nie ten krem używasz, nie tą maść używasz. Możliwe, że brakuje Ci nawilżenia na tej zasadzie. Czegoś nie widzicie, będziecie mieć spotkanie i to jest spotkanie, gdzie możecie też spotkać swoją bratnią duszę. Jest to osoba, która jest na pewno wyższa, jest to taka osoba gadatliwa i nieraz jak coś powie, to takie będzie <clears throat> dla Was to będzie takie, wiecie, krępujące, no co ja mam zrobić, takie, o wiecie, no byście nie wiedzieli, co macie zrobić, a on tak będzie Was bajerował. Tak, jest możliwość seksu, serduszka i do Was w ciągu miesiąca u bliźniąt pokazuje mi się romans, będziecie mieć romans i to bliźnięta, to wiadomo niektóre, ale jest tu pokazany romans i jest tu kobieta, która jest w związku, jest to kobieta, która się podoba mężczyznom, jesteś bardzo wrażliwa, jesteś bardzo opiekuńcza. Możliwe, że wcześniej fajnie się tak dogadywałaś, albo teraz się fajnie dogadujesz z kimś, bo uwierzyłaś w siebie, no to karty pokazują tutaj serduszko, że do Ciebie też idzie wielka miłość, albo to idzie miłość na początku przez, wiecie, barabara i stopniowo będzie to rosło. Jakiś plan na życie, owszem, jest plan, tylko musicie uważać na rywalizację albo na osoby, 5 osób, które Wam źle życzą. Jeżeli chcecie wejść w jakąkolwiek współpracę, wejdźcie, ale to ma być para, mężczyzna i pan. Jeżeli tak, to tutaj jest możliwość osiągnięcia sukcesu. Czegoś nie widzicie, dostaniecie jakąś wiadomość albo zobaczycie jakieś zdjęcie lub jakąś komunikację, ktoś Wam przekaże, że gdzieś jedziecie, albo dostaniecie komunikację od jakiejś osoby, Jestem, spotkajmy się na tej zasadzie. Jeżeli tak, no to warto to zrobić. Bardziej mi się pokazuje tutaj osoba, która albo nie ma dzieci, albo ktoś ma dziecko jakieś chore, ktoś ma dziecko jakieś nadpobudzone, albo ma problemy też z zajściem w ciążę kobieta, albo mężczyzna, który nie ma dzieci. Na tej zasadzie, a kobieta ma. Tu czegoś nie widzicie, coś wyjdzie z serduszka. Jakaś wiadomość przyjdzie do kobiety, albo dostaniecie wiadomość od kobiety podczas drogi, podczas jakiegoś wyjazdu, albo wasz, albo tej kobiety, to mogę powiedzieć tylko jedno, będziecie mieć konflikt. Co ja mam teraz zrobić? I tutaj będzie walka, będziecie działać, ale mogę powiedzieć tylko jedno, wyjdzie to na waszą korzyść. Tutaj jakaś propozycja do Was idzie współpracy. Jest kobieta młoda, a mężczyzna jest o wiele, wiele starszy. Warto w to wejść. Jest możliwość, no, przy pracy co niektóre osoby poznacie swoją bratnią duszę, taką miłość naprawdę, no, dopóki śmierć Was nie rozłączy. Dlatego warto, warto iść. No i buławka też pójdzie. Gratuluję Wam. Ja Wam ślicznie dziękuję, bliźnięta. Zapraszam wagi. Bliźnięta, rzadko kiedy zdarza się mi, żebym powiedziała o miłości. U Was idzie miłość, idzie romans, idzie dom działania. Przez romans może być miłość, dlatego warto, warto no, działać. Waga, waga, co idzie u osób z poznaku wagi? Waga, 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 waga. Co tutaj u mojej no u wag też to idzie. Uuu, tu, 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 tu. Tutaj jakiś mężczyzna będzie rozmawiał z kobietą. Możliwe, że jest mężczyzna, który wziął się za kobietę, która albo jest w związku, albo jest to kobieta, która jest samotna już po rozwodzie, albo ma kasę, tak? Tutaj chodzi o kwestie pieniężne. Tu karty pokazują niemiłą sytuację, niedogadywanie się. Jeżeli jest taka kobieta, to mogę powiedzieć tylko jedno, ta kobieta będzie miała romans z facetem, przygodą. I osoby, które są w jakimkolwiek związku, uważajcie, idzie do Was przygoda. To jest mężczyzna, który jest ciemno opalony, albo jest to facet, który poznany jest podczas drogi. Tu nagle do Was napiszę, kobiety uważać, miesiąc czasu i już go nie ma, albo w ciągu miesiąca go zapoznacie. Jest to facet, który będzie Was bajerował, weźmie to, co będzie chciał wziąć, czyli kaczuszkę i sobie pójdzie. Dlatego nie warto, nie warto.
Jest jakiś mężczyzna, który odszedł od jakiejś kobiety. Karty pokazują tutaj, że będą z jego strony działania i jeżeli nie macie kontaktu, będzie ten kontakt z nim. Odezwie się, daje czas do 3 tygodni, ten pan do Was napisze. Jakieś sprawy z jakąś osobą. Możliwe, dobra, to jest facet, który jest na stanowisku, jest to facet bardzo mądry. Nieważne, że jest na stanowisku jako adwokat czy tamtego, jest to facet dosłownie mądry, jest to młody może facet, ale serca ma starą duszę. I tu karty pokazują, że będzie od niego jakaś wiadomość. Bardziej tu widzę wiadomość urzędową. Ktoś komuś może pomóc. Jest kobieta, która zajdzie w ciążę z panem przygodą. Jeżeli tak będzie, no to kurczę, nie wiem, co my zrobimy. Znaczy ja nie zrobię bo tego, ale jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, zobaczymy, czy to chodzi o dziecko. Ojej. Odejście, zobaczcie. Teraz jest tak, jeżeli mam mówić, jest jakieś małżeństwo, gdzie kobieta albo jesteś, albo masz duży brzuch, jesteś kobietą, która dużo kreuje, masz pracę, tak, twój partner możliwe, że cię zdradza. Karty pokazują tutaj, ktoś jest leniem śmierdzącym lub ty po prostu siedzisz, pracujesz, a on cię traktuje jako takiego lenia, tak? Albo do ciebie mówi, że jesteś leniem. Tu karty pokazują odejście, serduszko, odejście albo do osoby, która jest bardzo inteligentna, albo do osoby bardzo mądrej, która ci doradza. Tutaj jest jakaś przyjaźń z jakąś kobietą. Kobieta ma przyjaźń z jakąś kobietą, tu ona ci pomoże. Tu ona ci pomoże. Tu będzie jakaś, no powiem tak, spowiedź, tak? Ktoś powie, co ma zrobić. Ale jeżeli jest, że kobieta pójdzie w romans tego, no to karty pokazują tutaj no samotność, samotność, będziesz czuła się samotna. Teraz jest tylko tak, jest kobieta, która albo masz dużo mieszkań, albo coś jest z budynkami, albo no nie wiem, kupujesz coś. Tu będzie zastanawianie się, co ja mam dalej zrobić. Jeżeli chcecie wagi, tak, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, są osoby trzecie. Jeżeli mam mówić, czy jesteście w związkach, czy nie jesteście w związkach, jest osoba trzecia. Kobiety, mężczyzna odszedł, to jest związane, że ma żonę, partnerkę i nie potrafi się z nią rozejść, tak? Albo chodzi o kwestię majątku, albo chodzi o kwestię No wiadomo, tego co zrobili. U niego też się dobrze nie powodzi. Karty pokazują tutaj, jakaś oferta idzie do Was, kobiety od jakiegoś mężczyzny, nie wiem, jeżeli chodzi o pracę czy cokolwiek, będziecie mieć ofertę. Serca, zastanówcie się, tak? Zastanówcie się, czy warto w to wejść. Jest jakaś kobieta, która cierpi, że facet się nie odzywa. Tu karty pokazują zagrożenie z jego strony i zakończenie. Tak, jest brak kontaktu, jest izolacja serduszka. Tu musicie uważać. I jeżeli mam mówić, panowie i panie, musicie uważać, jak będziecie wycofywać auto, żeby czegoś nie porysować. Uważajcie na komunikację z jednej i z drugiej strony. Możliwe, telefon odbieracie jeden i drugi. Na tej zasadzie ktoś może coś zrobić, co dla Was będzie niewidoczne. Macie dwie karty, które mówią, czegoś nie widzicie. I tutaj jest jakieś zagrożenie. Na to zwróćcie uwagę. Jeżeli mam mówić, to tutaj kobieta będzie bardzo cierpiała. Możliwe, że partner może, kurczę, może coś się wydarzyć. Gwiazdy, poczekajcie, są gwiazdy jakie? No tak, jeżeli mam powiedzieć, fakt faktem może być tak, że ktoś będzie, zagrożenie jest takie, że ktoś będzie w szpitalu, ktoś komuś się coś zadzieje. Ja bym uważała w środę do 3, albo coś w środę za 3 dni, za 3 tygodnie. Serca, teraz musicie być ostrożne, bo jeżeli połączę układ też i gwiazd, to mogę powiedzieć tylko jedno, coś jest też i w ukryciu, ale też jest coś związane z działaniem. W ukryciu może być romans, bo mamy gwiazdę, która jest jedynką, czyli buławy, asy i te inne rzeczy, ale po połączeniu z tymi wszystkimi, czyli mogę powiedzieć też i zranienia mogą być, tak? Izolacja przez osobę trzecią, izolacja przez jakieś działanie też związane w pracy, z jakąśkolwiek sytuacją, tak? Pamiętajcie, że tutaj są działania i tutaj możliwe, że jakieś działania będziecie chcieli co niektóre osoby robić, działać, coś stworzyć nowego albo w pracy zrobicie, będziecie robić i coś nagle się wydarzy. Na tej zasadzie nie wiem co, bo mam koło fortuny, a koło fortuny mówi, że to jest od losu, tak? No, a przy tym układzie gwiazd to mogę powiedzieć, mogą być jakieś zranienia na tej zasadzie. Jeszcze dopytam, Jezu, pod spodem jest 5 tych kobieta, czyli mogę powiedzieć, jakaś kobieta będzie miała romans też.
Romans z jakimś facetem podczas podróży, przygodę jakąś, to jest raz, ale u jakiejś kobiety będzie wzrost wydarzeń, czyli coś się wydarzy, ale negatywnego. Proszę Was, uważajcie. I to jest wszędzie, nie tylko w pracy, ale to jest też i w domu. To jest też że możliwe, że coś będziecie przesuwać, szafy, coś będzie ze szkłem, będziecie coś wieszać, lustra, na takiej zasadzie, że będą zranienia na serca. To weźcie pod uwagę. Jeżeli mam mówić, jakaś kobieta leży w szpitalu, to karty pokazują tutaj, że będziesz miała działania lub jakieś wiadomości od jakiegoś mężczyzny. Jeżeli nie leżysz w szpitalu, to jest jakiś mężczyzna, który jest w izolacji, możliwe, że jest w więzieniu, bo miałam tam kartę wieży, czyli jeżeli jest, to będzie jakiś zwrot, czyli albo kogoś ty poznasz, albo jakieś działania z jego strony będą, napisze, albo będzie chciał, no wiesz, spotkania. Ale tu chodzi o kłótnię, czyli jakieś działania też z jakimś facetem kobieta będzie miała do czynienia. Ja bym tutaj uważała, jeżeli chcecie iść w romans, serduszka, ja bym nie szła. Nie, nie, to z tym panem nie, temu panu podziękujemy, bo to jest facet, który jest piękny, przystojny, ale on wam nic czego nie powie. On będzie mówił wam, że was kocha, a będzie tego. To jest strzelec, baran, lew, strzelec. To jest ogień, czyli to są działania na chwilę, a potem wygasają. Ja bym odpuściła sobie serca. Wy jako karta wagi, to wy jesteście kartą sprawiedliwości, wy czegoś nie widzicie, no i czego nie widzicie, że ktoś może was robić w konia, możliwe, że czegoś nie widzicie, jakieś wiadomości, że ktoś do kogoś pisze, na tej zasadzie musicie serca mieć tą czujność, a zwłaszcza, że macie kartę, że czegoś nie widzicie i ktoś wam coś może powiedzieć, ale też odkryjecie jakąś wiadomość, coś zobaczycie przez komunikację, przez zdjęcia, przez jakąśkolwiek sytuację lub ktoś wam coś powie. I jest jakaś osoba, która jest autorytetem, jest to osoba na przykład, komu coś, powiem tak, jest to osoba, która wie, co mówi, wie, jak działać, wie, jak rozpocząć, albo wie, jak pomóc cokolwiek. Jest to osoba, która się czuje nawet osamotniona, nawet jeżeli jest w związku, to nie jest osoba, która jest samotna, która jest w jakimś związku, ale jest osamotniona, tak? I taką osobę też warto serca słuchać. To nie jest tylko, że autorytet, czyli jakiś urzędnik. Jest to osoba, która cicho siedzi, ale jak powie, to kurczę, powie tak pięknie, ślicznie, na logikę wszystko. Na tej zasadzie. Kochani, ja nie mogę Wam powiedzieć wprost, będzie to i to i to. Ja Wam dałam pewne wskazówki. Wy musicie połączyć tylko je do swoich no, spraw życiowych. Jeżeli nie, jeżeli przeanalizujecie moje słowa 10-15 razy, daję Wam gwarancję, że będziecie w posiadaniu tej wiedzy i przeanalizowaniu, aha, to chodziło o to i będziecie mogli pewne kwestie ładnie ominąć. Ja tak samo robię, kochani, przeanalizuję i wtedy łączę. Faktycznie to i to miało miejsce, to i to. Jestem, no powiem szczerze, omijam pewne przeszkody, gdzie no jestem z tego dumna, tak? I chcę, żebyście wy też po prostu omijali, tak? I żebyście szli cały czas serca do przodu. Tego Wam życzy Złoty Tarot. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Życzę Wam, żebyście zawsze byli uśmiechnięci. Cokolwiek u Was się dzieje, cokolwiek by miało, no, sprawia Wam ból serca, życzę Wam, żebyście szli cały czas do przodu. To, co się dzieje teraz, to jest po to, żebyście wyszli silniejsi. Ja daję radę, ja idę do przodu, ja idę i walczę. I tego Wam życzy Złoty Tarot. Dziękuję Wam ślicznie i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.